Po raz pierwszy od kilku lat świnoujski chór Logos poleciał na zagraniczny konkurs chórów. Efekt? Drugie miejsce na konkursie w macedońskiej miejscowości Ohrid. Chociaż, jak przyznaje dyrygentka Dorota Naklicka, trochę niedociągnięć było, to jednak jury nagrodziło potencjał jej zespołu.
Poziom był bardzo wysoki, bardzo wysoki. Jak przyjechaliśmy na któryś tam z dni przesłuchań, no to każdy z tych chórów to zasługiwał, zasługiwał na zwycięstwo. Naprawdę były niesamowite. I my jeszcze przy nich troszkę byliśmy takim baby choir, ale doskonale wiemy, że to wymaga czasu, żeby osiągnąć taki, taki wysoki poziom. Już mamy potencjał i ten potencjał został doceniony przez jurorów, bo nasz występ nie był idealny i dużo było wpadek, takich pojedynczych, malutkich, których może nie było słychać na pierwszy rzut ucha albo w emocjach, a dopiero przesłuchując nagrania się okazało, że o, tu mogło, to nam nie wychodziło, to było niedopracowane, a jurorzy jednak docenili ten potencjał, który mamy i ta ocena, którą nam dali, no była bardzo wysoka, bo dzieliły nas naprawdę niewielka ilość punktów od tych chórów, które były, w których nie było do czego się przyczepić. piętnaście minut to był maks. Każdy z chórów miał nie przekroczyć piętnastu minut. My wobec tego zaśpiewaliśmy siedemnaście, <laughs> ale, ale przymknęli oko. Oceniane są wszystkie najważniejsze aspekty no, pracy chóru, czyli intonacja, czy jest czysto, czy jest spójnie, czy brzmią jak jedność, czy się wybijają głosy, czy jest równo, dykcja, jakiś tam wkład emocjonalny, ogólny, ogólna prezentacja sceniczna, czyli czy chór robi show, czy tylko wchodzi i jest nuda. <laughs> Gest dyrygencki. No i jurorzy oceniają, ileś tam jest tych kategorii, dają ocenę od zera do stu punktów w każdej tej kategorii. I potem wyciągają swoją średnią, a potem wyciąga się średnią z tych wszystkich ich ocen. I w ten oto sposób jest obiektywna ocena <laughs> każdego chóru. No, każdy chór zawsze, myślę, dąży do tego, żeby wszystkie utwory były takimi pewniakami, ale no wiadomo, nie jest to takie proste do zrealizowania. Zazwyczaj w regulaminach jest określone, że repertuar ma być zróżnicowany. Czasami jest taka sugestia, żeby właśnie zawrzeć w tym repertuarze jakiś tam utwór i tak było właśnie w Macedonii, że oni proponowali, żeby każdy chór miał utwór macedoński w repertuarze, ale nie było to obowiązkowe, ale strongly recommended. No i za to była dodatkowa nagroda. No a niektóre konkursy są nakierowane wprost na jakiś rodzaj muzyki, czyli na przykład muzy- muzyka współczesna albo muzyka dawna, więc to zależy mocno od, od każdego jednego konkursu i jego regulaminu. Oczywiście, że się zdecydowaliśmy na to i zaśpiewaliśmy <laughs> macedoński utwór. Do ostatniej chwili walczyliśmy, żeby <laughs> on stanął na nogi, ale ostatecznie poszedł bardzo dobrze, więc byliśmy zadowoleni. I zawsze jest taka nić rywalizacji, ale myślę, że to Że ta społeczność chóralna jest taka bardzo wspierająca i otwarta na siebie. Co innego jakby to były chóry zawodowe, a tymczasem wszyscy tam są amatorami, wszyscy robią to dla przyjemności i wszyscy cieszą się tym, że to robią i wszyscy chcą się rozwijać, więc każdemu oglądanie tych lepszych myślę, że sprawiało bardzo dużą przyjemność i bardzo było inspirujące, bo zobaczyć i usłyszeć taki chór naprawdę na bardzo wysokim poziomie, no to od razu daje kopa motywującego, że kurczę, no my też tak chcemy i my też tak możemy. <laughs>
Samym wyzwaniem była już podróż kilkunastoosobowego chóru do Macedonii, a dodajmy, że chór wyjechał w podróż tuż po koncercie na festiwalu Fama.
Takie wyjazdy zawsze są wyzwaniem, ponieważ mimo iż szukamy głównie młodzieży do chóru, która uczy się w szkole, no to zawsze są jakieś wyjątki. Jest kilka osób pracujących i to zawsze jest problem, żeby wziąć wolne, nawet dzieciaki jak pracują na sezonie, to też dlatego to z dużym wyprzedzeniem otwieramy listę, od razu mówię jakie terminy. No i liczę na to, że jak najwięcej osób będzie w stanie poświęcić ten czas, ale tutaj nagroda była w postaci tego wyjazdu do pięknego miejsca, była bardzo motywująca, więc udało nam się zebrać bardzo dobry skład konkursowy. Ochryda, wbrew tej, temu niefortunnemu tłumaczeniu na polski, to piękne, piękne miasto. Miasteczko w sumie, tam mieszka tyle ludzi mniej więcej co u nas w Świnoujściu. No i na szczęście tak się ułożyło, że konkurs mieliśmy już drugiego dnia, a potem już bailando. <laughs>
Takie, można powiedzieć, przyjemne z pożytecznym.
Bardzo, bardzo. Ale i tak było dużo, dużo wspólnych aktywności. To nie było tak, że każdy całe dnie spędzał sam, tylko próbowaliśmy jak najwięcej organizować czasu razem i wspólnie właśnie chodzić na jakieś zwiedzanki, rejsy.
Nie uczestniczyłem w tym chórze jako osoba śpiewająca, byłem raczej jako osoba towarzysząca.
Wsparcie mentalne.
Dokładnie. E, ale jeśli chodzi o tak sam, samo miejsce, gdzie byliśmy, jakby chóry się przedstawiały, jak w ogóle to wyglądało, to moim osobistym zdaniem naprawdę no chapeau bas. To, to co się działo, to każdy chór zaprezentował się bardzo dobrze i można powiedzieć, że każdy był lepszy od poprzedniego.
Przed chórem nie ma chwili wytchnienia. We wrześniu nabór, a potem próby i kolejne koncerty. W tym roku chór obchodził dwudziestopięciolecie istnienia. Koncert można obejrzeć na naszej stronie internetowej oraz na naszym kanale na YouTube.